Moi drodzy, i cóż my tu dzisiaj mamy? No, wygląda jak trawa, a cóż to za potrawa? Moi drodzy, jak sięgnąć do pradawnej historii muzyki, zespół Maanam śpiewał kiedyś Luciola. No i mi się tak skojarzyło, bowiem to jest rukola. Zobaczcie, ona jest naprawdę bardzo dobra, a pod płaszczem rukoli kryje się, no i no pstrąg, zobaczcie, po prostu usmażony, jest bardzo delikatny, mięciutki, także polecam. No i każdy chłopiec i dziewczynka wie, że do ryby dobra jest cytrynka. Ryba i cytryna to po prostu dwaj nieodłączni przyjaciele. I cóż, kochani, smacznego, ja się zajadam, żałujcie, że was tu nie ma, bo naprawdę smakuje absolutnie bosko. Pozdrawiam.